Hejka, witajcie na moim kanale, zapraszam Was do obejrzenia mojego kolejnego filmiku. I póki pamiętam, bo ja zawsze tyle rzeczy chcę powiedzieć i o tylu pamiętam do momentu, kiedy wcisnę nagrywanie i wtedy wszystko nagle ze mnie fiu, wyparowuje. Ale póki pamiętam, to wyobraźcie sobie, że wczoraj zadzwoniła do mnie ta fryzjerka, ponieważ na booksach zostawiłam komentarz na temat tych moich włosów i zaproponowała mi poprawę cięcia i odżywkę do tego. Ale no ja się nie piszę na to, ponieważ raz już się sparzyłam, drugi raz nie chcę, plus wolę, żeby to jednak odrosło i wtedy iść gdzieś indziej na naprawę, jeżeli będzie to wykonalne oczywiście. I jeszcze sobie wczoraj troszeczkę tutaj wyrównałam przody, bo tak mnie naszło. Nie jest jeszcze idealnie, ale jest już znaczna poprawa, przynajmniej moim zdaniem. Też pytałam się dziewczyn i papucha, co zrobić, bo miałam gdzieś tam w głowie, w tyle głowy taką myśl, że może powinnam dać jej drugą szansę, że może nie do końca ją dobrze oceniłam, że może ona też miała gorszy dzień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, muszę być też twarda, nie mogę zawsze podchodzić do wszystkiego na zasadzie, że odpuszczam po prostu, mimo że nie powinnam odpuszczać, muszę trzymać się swojej narracji i swoich postanowień. Nie chcę do niej wracać, więc nie wrócę, koniec, kropka, nieważne co ona mi tam zaoferuje. Jedyne co mogę przyjąć to zwrot pieniędzy za cięcie, powiedzmy. To jest jedyna rzecz, którą jestem w stanie zaakceptować, bo to nie wymaga A, ani mojego dojazdu tam i B, poświęcania moich włosów po raz wtóry. Wczoraj też w ogóle był jakiś dziwny, feralny dzień. Miałam problem z laptopem przez cały dzień w pracy, więc tak jakby jestem jeden dzień do tyłu w pracy, a dzisiaj z kolei tak nas wkurzyli, Że już nie wysiedzę dłużej i postanowiłam wziąć godzinę na rozwój i skończyć wcześniej, bo i tak się już nie mogę skupić po prostu, więc nie widzę sensu próbowania zrobienia czegoś, skoro i tak mi nie wyjdzie. Jutro sobie wstanę na spokojnie i będzie już lepiej, bo dzisiaj przynajmniej się z dziewczynami wygadamy i wybojcymy, na czym to ten świat stoi. Ale nie o tym chciałam kręcić ten filmik. Mianowicie dzisiaj wybieram się ponownie na laserowe zamykanie naczynek. I tym razem jadę do kliniki, gdzie pani doktor będzie zamykała te naczynka i ona się specjalizuje w tego typu zabiegach. Więc jestem mega podekscytowana, bo kiedyś dawno, dawno temu, nie pamiętam ile to było lat temu, ale pewnie z 5, 6, a może nie tak całkiem dawno temu, może to było ze 3 lata temu albo 4, mniejsza z tym, ale x lat temu, minimum 3, byłam na laserowym zamykaniu naczynek i jakaś tam poprawa była. I ja wiem, że to też wygląda tak, że nie zawsze za pierwszym razem udaje się zamknąć wszystkie naczynka, bo czasami trzeba ten zabieg dwukrotnie, trzykrotnie powtórzyć i jestem na to przygotowana psychicznie, fizycznie nie wiem, co się okaże dzisiaj, ale chciałam się też udać do kogoś, kto ma to zaplecze medyczne, a nie kosmetyczne. Wtedy byłam młodsza, niedoświadczona, więc było też inaczej, teraz jest też inaczej i liczę, że ten efekt będzie lepszy, bo jeśli zauważyliście, o tak się zbliżę troszeczkę, tak po chamsku tutaj, mi przeszkadzają tutaj te naczynka, a właściwie to jedno tak naprawdę, bo ono wchodzi już na policzek, nie jestem w stanie tego przykryć make-upem. Z tej strony zaś jest całkiem przyzwoicie, nie przeszkadza mi to tak wielce i jestem w stanie to zakryć make-upem, ale z tej nie. I to mnie tak triggeruje, tak mi się to nie podoba, że mnie trafia szlag. I tak naprawdę nic nie działało. Wcześniej żadne kuracje, żadne kremy, nic, totalnie nic, unikanie chłodów, Bóg wie jakich temperatur, nic naprawdę nie działało. Owszem, niewykluczone, że kremy w jakiś sposób wzmacniały te inne naczynka, które tam są i tak dalej, i tak dalej, ale uważam, że żaden krem ich nie zamknie. Nie ma takiej opcji. Jak już raz pęknięte, to już nie da się tego odpęknąć, że się tak wyrażę. Nie wiem czemu, ale w piątej minucie gadania mnie totalnie odłączyło. Kamera przestała nagrywać. Niewykluczone, że gdzieś tam w ustawieniach coś dziwnego jest i będę musiała się tam dogrzebać i to zmienić. Ale tak czy siak, wracając do tematu, no kremy nie zamknęły, nigdy nie zamkną moich naczynek, nie ma takiej opcji. Jedyną taką możliwą opcją ratunku jest właśnie ten laser, więc mam nadzieję, że dzisiejszy zabieg przebiegnie pomyślnie. Mniej więcej wiem, z czym to się je i wiem, czego mogę się spodziewać. Na pewno wykluczy mnie to z siłowni na parę dni, no ale trudno, trzeba to przełknąć, jest jak jest.
Okaże się po paru dniach, jak to wygląda, gdy zaczerwienienie zejdzie. Mam nadzieję, że będzie git. Naprawdę wznoszę modły do bogów naczynek, żeby mi w tym pomogli, żeby wszystko poszło pomyślnie. Też nie chcę się zbytnio nastawiać optymistycznie, bo wiecie, jak to zawsze jest. Także trzymajcie kciuki, zobaczymy. I jeszcze a propos tego Hanoweru, bo ja cały czas o tym zapominam, a chyba o tym nie wspominałam, a przynajmniej nie przypominam sobie. W każdym razie na tym punkcie widokowym byliśmy tylko ja, brat i mama, ponieważ papuch miał mecz z kolegami właśnie z Hanoweru i z okolic, jeszcze z pracy i on już taki był podekscytowany tą piłką nożną, że nie mógł się doczekać powrotu na to konkretne boisko i zagrania z nimi meczu, więc uznał, że on pojedzie sobie na meczyk, zagra sobie i już. <laughs> Także on sobie pojechał i grał i był przeszczęśliwy. Później co prawda przez 3 dni chodzić za bardzo nie mógł, ale liczy się to, że był happy. I mnie to cieszyło pod jednym kątem, bo ja też się cieszyłam, że on jest szczęśliwy, że mógł sobie trochę z nimi właśnie pograć, bo fajnie się mu z nimi grało. A z drugiej strony było mi trochę przykro, że nie dzielę tego widoku razem z nim. No ale cóż, tak to czasami bywa. Czasami trzeba wybrać między jednym a drugim. No ale każdy wybiera to, co mu najbardziej w danym momencie odpowiada. A Łaciuś, zgadliście, odpoczywa. Zauważyłam tak od soboty, że on się taki stał bardziej maminy, to znaczy częściej do mnie przychodzi, wskakuje na moje kolana, gdy pracuje i wiecie, podlizuje się i tak przyłazi. Do papucha też, gdy już wróci, ale do mnie tak jakoś dziwnie, podejrzanie częściej. Niewykluczone, że ta piątkowa wizyta mojej siostry była ostatnią kroplą, która przelała czarę gorczy Łaciusia i może w końcu zrozumiał, że matka jednak nie jest taka zła. Już Wam go pokażę. <laughs> Tak, o tobie była mowa. O tobie była mowa. Ktoś tu chyba nie chce, żebym wyszła z domu. Łaciusiu. Hej! <laughs> Kochany. Właśnie wróciłam i muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona efektem, jaki już jest dosłownie po godzinie od zabiegu. Podświetlę tutaj troszeczkę, o, trochę za mocno. Spójrzcie na to nozdrze, które było bardziej kłopotliwe. I spójrzcie teraz na to drugie nozdrze.
Efekt moim zdaniem jest fenomenalny jak na pierwszy raz. Brak mi słów, brak mi słów, tutaj Wam zamieszczę, gdzie byłam. I to było tak, że weszłam standardowo, pani recepcjonistka podała mi masę papierów do wypełniania, czyli po prostu uzupełnienia wywiadu medycznego, takiego standardowego, na temat przebytych chorób, czy też obecnych chorób, leków, które się przyjmuje, jak również dokument zawierający informacje na temat tego, co należy zrobić przed zabiegiem, jak należy postępować po zabiegu, jak działa laser. Także po przeczytaniu wszystkiego i podpisaniu oddałam dokumenty pani doktor. Pani doktor na wstępie wszystko mi jeszcze raz objaśniła, przeszła przeze mną przez procedurę, jak to wygląda. Jeszcze raz utwierdziła się w tym, co ja tam zaznaczyłam oraz zaznajomiła się z faktem, że miałam oczy niedawno też laserowo robione i zaprosiła mnie na fotel, gdzie nałożyła mi odpowiedni żel. Następnie przykryła mi bardzo dokładnie oczy, tak żebym nie miała żadnych problemów i żeby to światło jednak do nich nie docierało. I upewniła się parokrotnie, czy aby na pewno wszystko jest ok. Następnie objaśniała mi każdy krok, który podejmie oraz przed każdym szotem, strzałem, jak to ona określała, uprzedzała mnie, że takowy nastąpi i naprawdę wielokrotnie się mnie pytała, czy wszystko jest ok, czy ból jest w granicach normy, czy nic nie jest takiego, że mi się coś dzieje, ale wszystko było w porządku, przeżyłam gorszy ból po zabiegu korekcji oczu. Także to było wręcz przyjemne, jak to określiłam w trakcie. I po zabiegu pani doktor również podkreśliła, jakie rzeczy należy robić po zabiegu, czyli powiedzmy pielęgnować odpowiednio, nie używać pewnych kosmetyków, unikać jakiegoś ciężkiego wysiłku fizycznego. I zapytałam też o siłownię i właśnie ciężary. I ona powiedziała, że minimum 4 dni powinnam nie ćwiczyć na siłowni, odpuścić sobie zupełnie. Więc no wiecie, liczyłam się z tym i tak na pewno zrobię, ponieważ nie chcę wrzucić tych pieniędzy w las. Plus jeśli chodzi o te naczynka, to może być tak, że jeszcze jeden zabieg będzie konieczny, max 2, ale myślę, że na jednym powinno się zakończyć, ponieważ mnie uprzedziła, że teraz wszystkie się zamknęły, aczkolwiek niewykluczone, że część jeszcze coś tam się pojawi w międzyczasie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo każdy jest inny, wiadomo, różnie to bywa. Mam nadzieję, że jednak efekt będzie całkiem przyjemny. Także zobaczymy, jak to się będzie goiło. Też mnie poinformowała, że może być obrzęk, zaczerwienienie, gdyby coś się tam działo, to żebym dzwoniła niezwłocznie, ale myślę, że nic się tutaj dziać nie będzie. Plus, co mi się bardzo podobało, bo miały być tylko robione płatki nosa, ale ona mi zrobiła też tutaj okolice oraz tutaj i we wnętrzu nosa, plus tutaj grzbiet, co mi się bardzo spodobało. Niektórzy wiecie, jak podchodzą, Płatki nosa to płatki nosa, nara. Każde inne naczynko, dodatkowa płatność, a ona jednak była uczciwa i taka transparentna, co sprawia, że później mam ochotę do takiej osoby po prostu zwyczajnie po ludzku wrócić, bo lubię taką bezpośredniość, takie podejście i nie próbowanie naciągnięcia kogoś na jeszcze większe koszty, niż miało to być pierwotnie. Także jestem zachwycona. Powiedziała, że jeżeli chciałabym wrócić, to jak najbardziej zaprasza, no bez dwóch zdań, ale dopiero za 3-4 tygodnie, nie wcześniej, więc ja sobie tak dam 4 do 6 tygodni i zobaczę, jak to będzie się goiło. Na pewno jeszcze Wam jutro w świetle dziennym pokażę, jak to wygląda. Oczywiście należy stosować krem z filtrem, nie malować się przez kilka dni, nie pić alkoholu, więc standardzik. I co jeszcze mi się spodobało, już Wam pokażę, co dostałam. Dostałam jeszcze, co uważam, że to jest super cute, paszport piękna, wyobraźcie sobie, to jest taka książeczka, gdzie wpisywane są wszystkie zabiegi, które dana osoba przeszła z medycyny właśnie estetycznej. I tutaj mam wpisane, że data zabiegu 18 listopada, jest napisana moc lasera oraz rodzaj lasera. I pani doktor mi powiedziała, że to jest po prostu w celu, by wiedzieć na przyszłość, co było użyte, w jakiej mocy, gdyby coś się tam zawieruszyło lub gdybym ja chciała zmienić osobę, która wykonuje zabieg, ale mówiąc szczerze, po dzisiejszym dniu nie mam takiego zamiaru, bo jak przyjrzałam się teraz w lustrze, to naprawdę przeżyłam bardzo pozytywny szok, więc super sprawa z tą książeczką. Jeśli chodzi ogólnie o jakiekolwiek zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, to ja nie mam nic przeciwko. Niech każdy robi co chce, bo gdybym miała hajs, to pewnie też bym sobie coś tam podrobiła za jakiś czas, bo czemu nie? Uważam, że wszystko jest dla ludzi, ale trzeba zachować rzecz jasna zdrowy rozsądek, a nie każdy go ma, żeby później nie wyglądać karykaturalnie. I jeszcze byłam na przepysznej kawie ze Starbucksa gingerbread latte, bo już weszły. I miałam iść gdzieś indziej, ale zatrzymałam się w Galerii Krakowskiej, bo uznałam, a co tam, wiecie, wjeżdżałam już po schodach na górę, ale tak rzuciło mi się w oczy Starbucks, sobie myślę, okej, nie piłam tam jeszcze kawy, więc zajrzę, zobaczę. I usiadłam sobie w rogu, zamówiłam właśnie gingerbread latte i była przepyszna. Naprawdę, w końcu wypiłam wspaniałą kawę ze Starbucksa. Niebo w gębie. Pierwsza kawa zimowa już jest zaliczona. Ogólnie oglądałam, bo w Ameryce był taki szał ostatnio, na limitowane kubeczki, pojemniczki, słoiczki w kształcie misia, szklane w Starbucksie i jak to wyglądało oraz na temat tego, jak ludzie byli niezadowoleni, ponieważ niektórzy wstawali o 3 nad ranem, żeby dostać się na czwartą do Starbucksa, by móc kupić ten oto limitowany kubeczek, a tam lipa, był tylko jeden na przykład albo zero. Bo tak właśnie Starbucks postąpił, że postanowił wydać po kilka, a niech się ludzie rzucają.
Coś na wzór, wiecie, Black Friday w 2000 roku. Także jest wielka, jakby to określić, nie tyle hała, tylko burza, jeśli chodzi o internet na temat tego, co się wydarzyło w amerykańskich Starbucksach. Owszem, przeuroczy jest ten kubeczek i nie dziwię się, czemu ludzie go chcieli, bo sama bym chciała, gdybym mogła, ale wiadomo, bez przesady. O 6 rano bym raczej nie wstawała. I jeszcze przy okazji weszłam do dobrej pączkarni. Nie wiem, co mnie tam popchnęło, żeby to zrobić. Chyba czyste łakomstwo, ale mam dwa pączuszki. Jeden dla mnie, jeden dla papucha. Dla mnie pistacjowy. Jestem przed okresem <laughs> całe życie, więc czemu nie? Plus uznałam, że dla osłody dzisiaj sobie wezmę. Dzisiaj poćwiczymy żołądek po prostu. Wiecie, te pączki z dobrej pączkarni nie są jakoś super tanie, ale jednak są jeszcze w takim przyzwoitym przedziale cenowym, powiedzmy. Z przymrużeniem oka, że raz na jakiś czas można sobie zafundować. Plus no smak, nie ukrywajmy, jest zdecydowanie lepszy od tych pączków, które są dostępne w Lidlu, czy w Biedronce, czy w jakimś tam GS-ie obecnie. Także uważam, że warto dać tę dychę, czy tak jak w przypadku tego z pistacją 13 czy 14 zł za pączka i zjeść dobrego pączka niż powiedzmy 4 zł i mieć taki niesmak w ustach. Ale co też zauważyłam, otworzyła się konkurencja dla gorącego precla w Krakowie i nazywa się to Dobry Precel. I ceny mają troszeczkę niższe, aczkolwiek z zakresu tych wyższych, czyli 15+. I mówiąc szczerze, byłam w szoku, jak to zobaczyłam. Tym bardziej, że w Galerii Krakowskiej to było jakoś tak, że z jednej strony był gorący precel, a z drugiej strony był ten dobry precel. <laughs> I mi się trochę śmiać chciało. I też szukałam stoiska z tymi precelkami bawarskimi, ale niestety już go nie było. Więc nie wiem, czy czasem nie został wygryziony przez konkurencję, co mnie smuci, bo te precle bawarskie były przepyszne. I troszeczkę liczyłam na to, że kupię jednego, a tu taka lipa. A papuch jest na siłowni i on ogólnie chciał dwa pączki, ale ja mu to wyperswadowałam z głowy. Powiedziałam jeden maks, nie dwa, nie bawimy się w takie przeboje jak kiedyś. Jeden w zupełności wystarczy.
Człowiek grzeje i grzeje, a tu dalej zimno. Wiadomo dlaczego. Wiadomo, kto tutaj zabiera całe ciepełko. <laughs> Wszystko jasne. Łaciuś uwielbia właśnie wylegiwanie się na grzejniczku. A ja, tak jak obiecałam, mam dla Was błyskawiczny update na temat tych moich naczynek. Patrzcie, jak to wygląda. Fantastycznie. Jest znaczna poprawa. Lekarka też uprzedzała mnie o tym, że mogą pozostać jakieś tam dziwne rzeczy, plus coś tam może się jeszcze porobić i tak dalej, i tak dalej. Ale już teraz jestem w stanie stwierdzić, że to nie był błąd udanie się do niej i rzeczywiście tym razem udało mi się trafić na kompetentną, odpowiednią osobę, więc jestem mega happy. Ochłodziło się totalnie z takich update'ów i mamy obecnie 0 stopni, rano było na minusie kilka i wybrałam się z rana na spacer. Teraz pracuję, <laughs> a właściwie mam przerwę, no ale wiecie, do czego zmierzam. I jeszcze może tak a propos tych naczynek, to u mnie ten problem, z tego co pamiętam, pojawił się jakoś w okresie dojrzewania i od tamtej pory gdzieś to tam zawsze było, ale wiecie, za granicą po jednym nieudanym zabiegu, znaczy nieudanym, nie do końca może efektywnym, o tak to ujmę, uznałam, że nie ma sensu tego robić. No i tutaj człowiek przyjechał i gdzieś to tam zawsze schodziło na drugi plan, bo były ważniejsze rzeczy, ale teraz się na szczęście udało, więc jestem happy, happy, happy. I mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli macie podobne problemy, to dzielcie się ze mną też wrażeniami, jak tam to u Was przebiegało i czy zeszło, czy nie zeszło. Może macie też jakieś kremy do polecenia, które by rzeczywiście dbały o skórę, wzmocniły naczynka, ale wiadomo, ich nie zlikwidują. No ale tak czy siak, jeśli macie jakieś fajne kremy do pielęgnacji, to dajcie znać. Jeśli mielibyście problem właśnie z naczynkami i chcielibyście je skutecznie zamknąć, to już wiecie, do jakich drzwi pukać. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to lajkujcie i subskrybujcie. I widzimy się w kolejnym buźka.
I na do widzenia jeszcze raz. Ten przepiękny, cudowny, jedyny, mruczący łaciuś. <laughs> Uwielbiam. Ja nie wiem, jak mu jest tam wygodnie na tym leżeć, ale jakoś jest. Po prostu. Jakoś jest.